Są z nami, szanowni państwo, pan wicemarszałek województwa, pan Wojciech Kozak. I ja będę teraz zapraszał i będę zapraszał na te gorące krzesła, szanowni państwo, dzieciątka, bardzo proszę, może na prawą albo lewą flankę, bo i będę zapraszał wszystkich gości na gorące krzesła i zapraszam też gości, którzy dostali zaproszenia, które dzisiaj będą odznaczeni. Zapraszamy wszystkich na te gorące krzesełka. Panie marszałku, jako pierwszy pan odważnie. Witam pana prezesa Małopolskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Krakowie, pana Ryszarda Niemca, po raz kolejny w Targowisku. Jak mi powiedział, bardzo lubi nas. Myślę, że jeszcze wiele jubileuszy wspólnie będziemy obchodzić. Witam serdecznie prezesa Wojewódzkiej Rady Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych, pana Jacka Dońca. Bardzo proszę. Bardzo proszę, panie Jacku. Witam przedstawicieli naszego podokręgu, wiceprezesa Pawła Kaczmarczyka z piękną Agnieszką. I witam prezesa zaprzyjaźnionego klubu Węgrzcanka, z którą będziemy się teraz potykać, członka zarządu podokręgu wielickiego. Witam szczególnie wyjątkowych naszych sponsorów. Bardzo bym prosił tutaj Tosia Noszkowskiego, członka zarządu Stalprodukt S.A. w Bochni. Witam pana dyrektora oddziału Małopolskiego Banku Spółdzielczego w Wieliczce, pana Juliana Porębskiego. Proszę, panie Julianie. Zapraszamy też na to gorące krzesełko. Pewno za chwilę, jak to kobieta wejdzie w odpowiednim miejscu, pani Stanisława Nowak, prezes Okręgowej Spółdzielni Handlowo-Usługowej w Kłaju. Spółdzielni Handlowo-Usługowej w Kłaju. Tak, musiałem się pomylić. I teraz witam mojego przyjaciela, gospodarza gminy Kłaj, wójta Jana Majerza. Witam radnych naszej gminy. Widziałem Paulinkę, widziałem Wojtusia. Bardzo prosimy. I teraz już nie będę wymieniał nazwisk poza jedną czwórką. Szanowni Państwo, są z nami nestorzy tego klubu, założyciele, zawodnicy pierwszej drużyny. Pan Józef Bielec, bardzo proszę, panie Józefie. Jego brat Stanisław Bielec. Prosimy. Pan Henryk Bucyn. Pan Fryderyk Nidecki. Prosimy tu do nas, panowie. Wy tworzyliście historię tego klubu. Bardzo prosimy.
I proszę pozostałych, którzy otrzymali zaproszenia na dzisiejszą uroczystość, bardzo proszę dołączyć do naszych szanownych gości. Słuchajcie Państwo, z racji tej spiekoty nie będziemy dużo mówić. Impreza jest na pół komercyjna, bo ten nasz klub w taki się w tej chwili zamienia. Kto chce się coś dowiedzieć o historii tego klubu, przepięknej i powikłanej historii, jest wydany folderek. Można go nabyć i poczytać. Ja powiem tylko parę zdań o historii tego klubu. Tak wymieniłem czterech naszych nestorów, wspaniałych ludzi, są na zdjęciach i są też tu kolejni, którzy tworzyli tą historię. Poprosiłbym pana Eugeniusza Gądka, pana Mariana Łyszkowicza. Oni wiem, że tam są też. To kolejne bardzo bliskie pokolenia tym pierwszym panom. Witam Ryszarda Życzyńskiego. Proszę bardzo, prezesa.
Gdzie ten Łyszkiewicz jest? Chodź, gdzie ten Łyszkiewicz? Chodź, chodź tu.
Tak jak powiedziałem, historia tego klubu jest bardzo powikłana, ale bardzo piękna. Chciałbym, żeby kiedyś jakiś młody człowiek napisał pracę magisterską o tym klubie. Naprawdę ci panowie, którzy są i następne pokolenia, jest to kopalnia wiedzy. Jest to kopalnia wiedzy o tym klubie. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, na dzień dzisiejszy wiemy, w jakim stanie jest klub. Odbiliśmy się od dna. Ambicje naszego zarządu i myślę mieszkańców Targowiska tej dumnej miejscowości są, że na tym się nie zatrzymamy, że będziemy powoli, krok po kroku piąć się coraz wyżej, a wierzę, że marzenia można spełniać. I tak jak powiedziałem, żeby nie przedłużać, zaczniemy od procedury najwyższej. Poprosiłem pana Ryszarda Niemca o kilka zdań i wręczenie odznaczeń, które przygotował Małopolski Okręgowy Związek Piłki Nożnej na tę okoliczność. Proszę bardzo.
Szanowni jubilaci, panie i panowie, panie marszałku, panie wójcie, 60 lat w życiu jednostki to sporo. To jest chwila, kiedy trzeba zbierać papiery i powoli się przymierzać do wizyty w ZUS-ie. Ale w historii i w życiorysie klubu to jest wiek na pograniczy pierwszej młodości i męskiego wieku. Wierzę, że każdy rok następny po 60 będzie dla waszego klubu pasmem satysfakcji z wyników, ale nie tylko z wyników. Prezes zapowiada, że baza Oddana w zeszłym roku w postaci płyty na obiekcie wytrzymuje próbę czasu. Pora na przyspieszenie natury czysto sportowej. Bardzo bym kibicował w tym planie awansowania do wyższej klasy. Wszak w Małopolskim Związku Piłki Nożnej solą tej ziemi, tej organizacji są ludowe kluby sportowe. Nie chcę tu schlebiać koledze Jackowi, ale on to lepiej wie ode mnie, że na 800 ponad klubów w Małopolsce zdecydowana większość to są ludowe kluby sportowe. A ludowe kluby sportowe to niezawodny rezerwuar talentów, kadr działaczowskich, a przede wszystkim oaza jeszcze ciągle czystych zasad, fair play i postawy, w której mieści się również umiejętność porażki i szacunek dla partnera w rywalizacji na boisku. Nie ma w działalności ludowych klubów sportowych jakichś przekrętów, spektakularnych przewałek i dzięki temu możemy mówić, że kościec moralny małopolskiego i polskiego futbolu w gruncie rzeczy jest niewzruszony.